Elo, elo! Z tej strony TuQMX i Attack the D-Point. Nie wiem, jak będzie się na niego nazywać. No i co, zaczynamy serię Craftlands. Wow, teraz już przestali się odzywać grzeczne dzieci.
Czyli widzisz, jak most stoi?
Dobra. Ej, dobra, to zaczynamy, czy co wy robicie już?
No,
Zacząć, dobra, ja idę stąd, elo.
Dobra, to ja...
pa.
Dobra, znaczy nie, sobie stąd nie idę. Po prostu sobie idę wykopać drzewa.
Pa, panowie.
Drzewa to jest podstawowy surowiec Minecraft.
Przestań tak gadać, bo to wkurwia.
No, specjalnie tak mówię, żeby cię wkurzyć. No. Seria Craftlands brzmi...
No nie wiem, Kacper, gdzie ty tam idziesz, ale okej.
Jakby... Nie wiem, czy od razu już idziemy, bo akurat tutaj powstały takie dwie gildie. Akurat to miało być dużo osób na rozpoczęcie, a ostatecznie wylądowały trzy. Nie wiem, co się z tego...
Ej, czemu ty Nataniel za mną idziesz?
No.
Zapewne jutro więcej osób będzie.
Co? Nieprawda.
Nataniel, czemu za mną idziesz?
Nieprawda.
Co wy robicie, dzieci? O kurde.
Nie robię. No czemu nie mogę zdobyć tego drewna durnego?
Ojej. Dobra, ogólnie tak, tutaj...
Muszę wejść.
No już.
Ja tylko? No Nataniel, spróbuj do mnie podejść, to ci najebię.
Ta, ogólnie tak. Trochę czekaliśmy, żeby odpalić tą grę, bo cały czas były jakieś problemy techniczne, tu się biliśmy. No i takie tam rzeczy się działy. No a z 20 minut zajęło to do... Aha, to jest andezyt jednak. Ja myślałem, że to...
Oglądaliśmy jak tego... Jak ta Stacha Gołka.
O,
No.
o, w końcu. Dobra, na razie to ja sobie...
No gdzie jesteś, Kiwix?
Jakby ja nie wiem, czy... Bo jest ogólnie to jest taki serwer 5000 na 5000, taki border mamy i ogólnie będą tu jakieś wojny, jakieś pewnie dramy. No i coś takiego.
Siema.
Ogólnie... O kurczę, bo przez to, że tak się długo biliśmy...
No nie, to kłamie!
No co oni...
Mogłeś mnie nie atakować, ty do mnie wyszedłeś z mieczem, ja nic nie robiłem.
Spokój, spokój.
No tak, to ty mnie zacząłeś ładować!
Ja cię nie ładuję w dupę, no przepraszam, nie jestem gejem.
Jakby tu są tak zwane dramy dzieci. One zazwyczaj występują w randomowych momentach.
Oddasz mi moje itemy, to cię zaprowadzę do wioski.
To chodź na spawna.
Jezu, ja jestem mocny tutaj.
Nie idę do ciebie. Idę do ciebie, nie mam itemów.
Nie wiadomo, czy będzie ich słychać.
Gdzie? Idę.
Jak będzie ich słychać, to dobrze i niedobrze.
Mnie zabiłeś. Jestem tam, gdzie mnie zabiłeś. Gdzie jesteś?
W twojej mamie.
Jezu.
Jesteś w wiosce, ty jebany chuju. Widzę cię.
Spokój, proszę się nie wyzywać, bo już nas zdejmą. Przecież YouTube bardzo lubi takich ludzi.
Chodź.
Słuchaj, dawaj robimy na razie pokój. Robimy uniwersalny pokój.
Jakby w ogóle mieliśmy zrobić paktowanie agresja, to kurczę...
Dobra. To te itemy, to dasz mi chociaż itemy.
Ale ja nie mam twoich itemów.
Czemu mi drewno nie wypada?
Nie, mi też nie wypadało drewno.
Nie wiem, ja też miałem trochę takie błędy, to najwidoczniej przez to, że tak długo się biliśmy.
Kacper, psujesz grę, tyle mam ci do powiedzenia.
Proszę się uspokoić, panie. Q, jakby attack the D-point.
Nie.
<laughs>
Ha, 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 ha.
A ty się z czego jarasz?
Tego co powiedziałeś. No kurna, nie mogę wejść na serwer!
No jak zawsze jakieś problemy dzieci.
Spokojnie, nie rage'uj się.
Bo cię pobiję.
No kurczę.
Okej.
Ej, ale proszę się uspokoić, mieliście mieć pakt o nie agresji, a wy się jak zawsze musicie bić.
Rucham. Ja cię rucham, co mi zrobisz?
Ej, gdzie? No cześć.
W tobie!
Ale nie bij ty gej. Ja pokojowo nastawiony jestem.
Jezu, tu tyle będzie słów takich.
Pokojowości stoi kutas.
No i ogólnie będzie to pierwsze filmy z Craftlands. Pewnie później już nie będziemy ten...
Czy kogokolwiek to interesuje? Oto jest pytanie.
No właśnie.
Czy ktokolwiek to będzie oglądać? Oto jest pytanie.
Nie, pewnie takie... Nie, Marcelek pewnie obejrzy, jako iż on jest naszym ten, czyli Ventex.
Mówi, że ten.
Zdajcie jego imię, bo to potem na ten będziecie mogli nazywać go.
On ogląda... Ej, on ogląda pornografię.
Ja nie wiem, jakby on miał być na rozpoczęcie, a go ostatecznie nie było, no trudno.
O, interesujące rzeczy mi mówi, wiesz?
Biedny Marcelek o nas zapomniał.
Ej, wcale teraz zaraz Kacprowi nie do demonetyzacji za to, co mówi ten Stachu.
Wiesz co, tutaj już tyle słów padło, że ciekawe, czy nas nie, właśnie nie zdejmą.
Wcale.
To były dosłownie wszystkie słowa wymienione i ciekawe, czy YouTube się skapnie, że tu takie coś się dzieje.
Nie to przyjdzie.
Liczę, że będzie jednak ten, przez to, że gadam z wami przez telefon, to nie będzie was...
Ale proszę mi tutaj ten.
Oddam ci żelazo, pomagam ci. Ej, nie! Ej, nie! Masz.
Oj, sorry, sorry, masz. Masz, ej, chill.
No.
Chill. Chill, chill.
Pewnie poza odcinkami wam pokażemy, jak będzie wyglądała nasza baza, ale to jeszcze zobaczymy.
A nie wiem, czy taki chill będzie. Chodź, będziemy spać. Kacper, masz jakieś łóżko?
Daj mi kilo. Daj mi kilo.
Wiesz co, powiem ci tak, nie mam nic czego takiego.
Ale nie mam kilofa. Mogę ci dać trochę drewna.
Ja się od was oddaliłem, bo ja nie chcę umierać, a w ogóle...
Masz tutaj drewno. Jakieś badyle.
Ty masz w dupie.
Proszę się uspokoić.
I teraz ty.
Okej. O, lagi są.
Dobra.
Dobra, wiecie co? Ja będę kopać dom villagera, bo tak, bo mogę. Bo mi nikt tego nie zabroni.
Na jakich wy kordach jesteście?
Golema nie ma.
Goły.
Akurat na szczęście was przecięło, więc tylko tyle już.
Tylko masz gołego ojca w pokoju, to już masz. Dobra, spokojnie tam, uspokój się.
Panie Natanielu, proszę takich słów nie używać.
Nie ekscytuj się, okej? Nie ekscytuj się. Widać, że się bardzo podekscytowany.
What?
Zamknij się.
Excited. On się zbyt bardzo excited czuje, gdy o tym usłyszał.
Dobra, wiesz co?
Nataniel, gdzie?
Ja tu robię niszczenie domu.
Gdzie jesteś?
To właśnie wykopuję całe drewno z domu villagera.
Jakby, po pierwsze, na pana Attack the Deep jak my mamy mówić? Panie, wiadomo jak?
Ej, dasz tarczę, Nataniel? Nataniel, dasz tarczę?
A, już w sumie usłyszeliście, jak ma na imię, to już wszystko się podało. Tylko chyba każdy zapomniał o jednym.
Kopiesz mój dom! Kto ci na to?
No.
Masz żelazo na tarczę?
Ej, na jakich wy kordach jesteście?
Masz żelazo?
Bo...
No,
1000.
wiem i wydałem.
Weźcie na Whatsappie wyślijcie czy coś, bo... Albo na Discordzie.
A weź się ruchaj.
No, jak zawsze.
Poszliśmy się
Co ja ci powiem? Ja już mogę zbudować dom praktycznie.
Ej, Nataniel, budujemy domek? Mam domek nowo. Zapierdalam ci łóżko.
Jakby ja jestem w sumie niedaleko spawna, tyle powiem.
Wiem.
No to nie.
O, żelazo.
Tylko że wiesz co, trochę nie zdajesz sprawy, co właśnie zrobiłeś.
Co?
Może nie zobaczył co na tym.
Ale co? Co ja zrobiłem?
Ty głupi psie.
Nie wiem, czy ty dobrze kordy...
Głupi psie, oddałbym ci gdzie, gdybyś mnie nie zabił.
Nie, dobra, gdzieś się robi, a jak się bawię przez pół odcinka kordami.
No trudno się mówi.
Ja chyba to wytnę.
Ja wiem, ja chyba się tepnę po prostu, bo mi się nie chce, bo zmarnowałem 5 minut odcinka na szukanie bazy, a tam nic nie ma.
Kurde. To się do mnie tepnij.
Dobra, to będzie jako jedyny wyjątek.
Jeżeli masz jakieś światło, to weź ze sobą. Już ci mówię.
O! O, w końcu, bo trochę zajęło mi szukanie tej bazy.
Daj mi jedno.
Masz węgiel, bo miałem jedno mięso.
Dzięki.
Nataniel, oddam.
Nie, no kurde.
Nataniel! Wiesz dlaczego? Dlaczego te kordy?
Co?
Bo ty zamiast dać plus, to ty dałeś mi minus.
No tam, marudzisz. Po prostu jesteś specjalny. Tak.
Proszę się uspokoić, ja...
Prawda, tak było.
Nataniel, oddam ci ten, jeśli mnie zostawisz w spokoju.
Jezu, jakiś syf mi wysucza. Take it.
Ten deal? Ja myślę, że tak.
O, w końcu nie będziecie ten. Jakby pewnie skrócę.
Okej. Gdzie jesteś?
Kto?
No.
Nie zdradzę ci, bo mnie zajebiesz chuj.
Tym razem cię nie zabiję. Bo to mi się nie opłaca. Ty, czy mi się wydaje, czy...
No dobra.
Czy co?
No poszedłem w kompletnie inną stronę.
Jakby ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Dobra, trudno, weź zostaw sobie tobie te itemy. Już nie chce mi się szukać pół świata.
A gdzie jest ta wioska w końcu? Będę musiał sobie później ten kordy zapisać tej wioski. Okej, to nie będzie 370.
Nataniel, było się nie wywalać.
Co?
Było się nie wywalać.
Ktoś umarł?
Trudno.
No ja i Nataniel wywalał.
Nie wiem, kto będzie miał, bo wiecie co, ja mogę sprawdzić, kto najwięcej umarł na serwerze i pewnie zrobimy przez to jakiś turniej. O, znalazłem wioskę w końcu.
Tu więcej umrze. Nie no.
Nie no, ja sprawdzę, w następnym odcinku podam, kto więcej umarł. Głosujcie w komentarzach, Stachu czy pan Attack the D-Point. Albo w sumie powinienem Q-Man, ale ja nie wiem, jak się jego nick wymawia. IQ-Man. Może. Niech będzie IQ-Man.
No I human.
Który to jest twój Attack the D-Point dom?
Co?
Który to twój dom jest? W tej wiosce.
Jaki mój dom?
No we wiosce.
A ja nawet nie wiem, gdzie jest ta wioska teraz. Zgubiłem ją.
No przecież wysłałeś mi kordy.
Musiałbyś mi wysłać kordy, żebym tam przyszedł. O, ej, no nie, tam było owce, co ja robię? Gdzie ja płynę?
No to 370 na 123. Na minusie.
No to mi napisz.
Około tak.
Myślę, że zapamiętam.
Nie wiem, jakby ja ci...
Dobra, mam na. To mi tam wyślij, ja sobie tutaj na razie zbieram jedzenie.
Dobra, coś takiego nie więcej. Tam jest ta wioska.
Okej.
I tak pewnie z niej ucieknę.
A właśnie, pamiętaj, że jak coś wysyłasz, to na... Czekaj, Kacper, jak coś wysyłasz, to najpierw napisz ukośnik mysy g
Ale to wiem o co chodzi.
i napisz.
Ale nie, przecież to nie jest taka preview informacja. I tak będą widzieli na odcince.
3, 7, 0. Okej. To wiem, gdzie to jest mniej więcej.
Dobra, chyba na tej górze się osiedlę. Będzie to góra zapomnienia. Na razie. Ale pewnie i tak zrobimy bazę potem. Tylko na jakiś czas pewnie jakąś bazę wypasową, żeby się wzmocnić. Bo wiadomo, tutaj nie ma nieskończonych surowców.
Może jestem 300 bloków od tego.
Ja nie, w ogóle byśmy, nie wiem, czy zrobimy to w którym odcinku, ale pójdziemy zobaczyć border. Jakby ja nie wiem, czy on w ogóle jest. To jest pytanie.
Ty miałeś żelazny kilo?
Co?
Miałeś żelazny kilo?
No przecież zabiłem tego. To Iron Golema. To co się dziwisz?
No bo se zrobiłem misklikiem. Kurwa.
Ej, proszę się nie przeklinać. Co ty, chcesz być jakiś fire? No, to trzeba będzie ten. W sumie moglibyśmy zagrać z jakimś innym też tym. Może uda nam się więcej. Jakby dzisiaj naprawdę mało jest osób. Jutro powinno być ich więcej. Spodziewajcie się jeszcze co najmniej 4 osób na serwerze. No 4. No.
Daniel, ty idioty, ty jesteś obok mnie.
Oni na razie dzisiaj jakby mówili, że będą. Właśnie przed chwilą jeden z nich dołączył ten osobnik, ale wyszedł oczywiście.
To wyłaź ty żelazie.
O, jagódki znalazłem.
Ja mam ponad stak jagódek.
O, zapomniałem się wyciszyć na odcinku. Bo mi siostra przyszła.
Wow.
No ten moment, gdy ktoś ci przychodzi. Akurat nie chce mi się tego montować, więc się po prostu wyciszyłem, a jak nie będzie słychać, to nie będzie słychać i tyle. Nie wiem, zrobimy pewnie jakieś turnieje, albo ten handel, zrobimy taki pewien punkt miasto i tam będziemy się tradowali najwyżej.
Kto z was potrzebuje?
Jak już gildia pana Q-Mana, czyli X-Mana dołączy.
Pana Humana.
Human. Nie wiem, jak się jego nick mówi.
No.
Panie Man, jak się mówi twój nick?
Pan naolejkowany.
Po prostu mówcie mi spokój.
Stachu? No dobra, to niech będzie Stachu. Stachu Jones. Od razu mi przyszedł do głowy. Nie wiem, ja w ogóle idę tak daleko, nie wiem po co gdzieś idę w ogóle. Bo i tak, no chcę po pierwsze zobaczyć, czy jest border, bo może uda mi się go odkryć jeszcze w tym odcinku.
To ja nie wiem, jak przegapiłeś tyle żelaza. Serio nie rozumiem tego.
To ja?
No.
Czekajcie, ja w ogóle muszę sprawdzić, na jakich ja teksturpakach gram.
Ja jestem na powierzchni.
Okej.
Ale one są bardzo blisko powierzchni, więc no.
Będę musiał zainstalować sobie jeszcze jeden na podświetlone rudy, bo jak będę w dużych cave'ach, to mi się nie będzie chciało. Ten, ale to pewnie poza kulisami.
Podświetlone rudy to są dla mnie takie trochę cheaty.
Kasper, tepniesz.
Wiem, że to są cheaty, ale w zasadzie nie są zakazane na serwerach. X-Ray już jest dopiero. A właśnie będę musiał włączyć anty-X-raya.
Kasper, tepniesz mnie do siebie? Kasper, tepniesz mnie do siebie?
Co?
Będę musiał włączyć anty-X-raya. Jakby wiesz co, nie powinienem tepać wszystkich, ale jako już iż i tak mało osób jest na serwerze, to mogę tepać.
No to tepnij.
Ale pewnie już od następnego odcinka nie będę tepał.
Git. O, siema. Chcesz żelazo trochę?
Ja na razie w sumie se chodzę, bo na razie taki mam dzień, że po prostu...
Chcesz żelazo? Ej, chcesz żelazo trochę?
O, to daj. O, daj.
O, ciężki sprzęt i ten.
Stary, byłem w cave'ie 10 minut, mam full żelazny set, mam... No po prostu jestem wystapowany, nie?
No. W sumie od następnego chyba odcinka będę już chyba też w ogóle nagrywał na OBS-ie, ale jeszcze to zobaczę, czy będzie mi się chciało, bo jutro pewnie... Jakby... Nie wiem, kiedy ten film ten wyświetlę, ale pewnie jakoś, nie wiem, wtedy, kiedy będzie mi się chciało i wtedy, kiedy ten...
Dawaj do cave'a, dawaj do tego cave'a.
Chyba jutro z tego ten. Jutro się spodziewacie tego filmu. Jakby...
Chodź, chodź Kasper.
Czyli w sumie w niedzielę jutro. Jutrzejszą, czyli 2 lutego spodziewacie się na film.
Kasper, żelazo, chodź.
Czekaj, bo ja tu też zbieram.
Idziesz?
Jako że nie jestem za bogaty w tym. W ogóle sobie tu ten spawn pointa ustawię.
Ty, stary, Minecraft, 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 dawaj do mnie.
O, mineshaft. Spoko, dobra decyzja, idziemy zobaczyć.
Dawaj. Mam Minecrafta, tylko poczekaj, daj mi się wylutować troszeczkę. Daj mi dwa żelaza, daj mi dwa żelaza.
Czekaj, już ci daję, bo ja w ogóle muszę kilof ten zrobić.
Przepalone, przepalone, daj mi dwa przepalone.
No.
Daj mi dwa przepalone. Dwa przepalone.
Poczekaj, słyszę, nie musisz mi powtarzać.
I chodź, i chodź, chodź tu na chwilę, chodź.
Czekaj, bo ja muszę...
Lutujemy razem. Lutujemy razem. Ej, stary, zbagowałeś mnie.
Czekaj, jak ja miałbym ci zapakować craftingiem?
O, to też sobie wezmę.
Nie wiem, no ten film pewnie nie wybije się na początku. Pewnie spodziewamy się dwóch subskrypcji, jakby nie subskrypcji, chociaż subskrypcji również. O, sam sobie dam subskrypcję.
O, środko. Daj mi to moje.
Co?
Daj mi to kłęba mojego.
A, kobłęby zbierasz. O.
Masz skrzynkę? Co było? Co było?
Pochodnie, i name tag.
Nie, no to...
I narzędzie.
Okej, daj mi to moje. To było być?
Dobra, to weź sobie to zlutuj, ja pójdę dalej. <gasps> Spawner pająków.
Poczekaj, jak znajdziesz skrzynkę, to daj mi info, pójdę do ciebie.
Dobra, to niech będzie, że ci dam skrzynkę, tylko muszę znaleźć w ogóle.
Okej? A jak...
Ej. Ej, bo ja chyba znalazłem jakiegoś cave'a, bo słyszę creepera.
Co? Wiesz co, to idź do swojego cave'a, bo akurat chyba wyczerpałem limit tepania jako iż cię tepnąłem do siebie. A nie, Nataniel, jeszcze ty masz do tepnięcia się.
Nie, Nataniela już tepałeś.
No tylko, że jestem ogólnie w tej chwili jestem w takim 4 na 4 klocku i sobie przepalam żelazo.
Diaksy.
Się tak...
Masz diamenty?
Tak, idę po nie.
Ja i tak na razie.
Kurna.
O, ale tu cave jest. O kurczę.
Ten też ma diamenty.
Ja pierdzielę.
Ale tam kurwa.
Zabiłem się.
Nie wierzę. Nie wierzę, też umarłem.
Czekaj, bo... Ja tam...
Boże, co za kubki.
Poczekaj, nie, bo akurat z ktoś chciałem, ale jednak mi się odechciało.
Ej, nie, stary. Wszystkie itemy tam są. Gdzie, w którą stronę to było? Trzeba tam podlecieć.
Ja tam od razu lecę.
Gdzie to? Tepniesz mnie? Tepnij mnie do siebie, tepnij mnie.
Czekaj, ja ci zaraz te...
Tepnij. Ale tepnij teraz, bo ja muszę moje itemy tam odzyskać. Ja wiem, gdzie one są.
Czekaj, bo ja też muszę w ogóle, bo ja...
Boże, ile to się gówno przepala.
Tepnij mnie, bo tu są moje itemy. Tepnij mnie tam.
Czekaj, dobra, spokój. Już cię tepam.
On jest się bardzo niespokojny, wiesz.
No, nie wiem, tak agresywnie dzisiaj cały czas coś chce.
Tepaj mnie. Czekaj, gdzie to?
Ona jest wręcz agresywna.
No ty pamiętasz, gdzie to było.
Ej, Kacper, mógłbyś na chwilę do mnie tepnąć i mi dać trochę drewna?
Czekaj, to było...
Bo mam...
Wiesz co, ja właśnie ekwipunek straciłem, więc muszę znaleźć go. Jest.
A jak znajdziesz, to się tepniesz do mnie chwilę?
Gdzie to? No gdzie są moje ity?
Jest. O, fajny ten trochę film.
Dobra, nie wiem, na razie tak zrobię. Sekundę. Dalej.
Tak, widzę moje ity, tylko ja tam nie zejdę.
Jestem Sigmą, jestem Sigmą. Znalazłem cave'a.
Kacper, ja tam nie zejdę.
O, czekaj.
Tam są moje itemy, poczekaj.
Ja wiem.
Ale takiego małego cave'ika.
Czekaj, tam są moje... Nie zbieraj, nie zbieraj!
To są moje itemy.
Nie, skąd miałeś diaksy?
Tak, to są moje itemy.
Skąd miałeś diaksy?
Z tej skrzynki. Możesz sobie zobaczyć na filmie.
Czemu
Z tej.
powiedziałeś?
Ale to były tylko dwa. Ty tam gdzieś dalej się rozsypałeś.
No chodź, pokaż mi, gdzie ja jestem, ratuj mnie, no.
Czekaj, ja... Gdzie się ty rozsypałeś? Ty wpadłeś gdzieś?
No tak. Kurna, ja... Daj mi bloki, daj mi bloki, szybko bloki.
Masz dirta. To są moje.
Znalazłem diamenta jednego.
Czekaj.
Tak.
O kurde, ale duża ruda.
Tak, widzę je. Tylko ja tam się nie dostanę.
Dobra.
8 diaksów.
Nie, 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 tak.
Co jest?
Ulecz mnie, please, ulecz.
Wiesz, że to brzmi, jakbyś kopał na X-rayu, ty wiesz o tym, ja to sprawdzę.
Ulecz mnie, ulecz, ulecz mnie, ulecz mnie, Kacper.
Co?
Jak mam cię uleczyć?
Ty, bo ja skaczę na Dripstone, na takim małym Dripstone, jak skoczę, to mi od razu mi damage robi.
No tak, no bo to ja też tak mam.
Jak na niego spadam.
Ej, heal podłoga.
O kurde, szkielet.
Heal podłoga X-Man. Tutaj jestem, ratuj mnie, stary moje ity. Ratuj mnie, tu są moje ity.
Gdzie są twoje itemy? Ja też się biję, ja nie mogę też umrzeć, przecież ja pomagam w ogóle wrogowi, nie?
Na dole. Ulecz mnie, proszę cię, ulecz mnie, bo tu jest szkielet, albo weź szkieleta na siebie.
Ja też właśnie umieram, w ogóle pierwszego moba zabiłem.
Kolejny, serio?
Heal. No heal podłoga X-Man.
Ale ja nie mogę tak używać komend na prawo i lewo.
Dobra, weź tego szkieleta na siebie. On mnie trafi zaraz.
Poczekaj, ja mam 2 HP i ty myślisz, że ja też mogę wszystko brać?
Aha, no. Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, szybko.
Dobra, ostatni raz cię tepam, ale ostatni raz, dosłownie ostatni.
Boże, czemu ten cave jest taki pusty? Znalazłem 8 diamentów i ten cave już nic nie ma.
Tepaj!
Czekaj, ja się do ciebie tepnąłem.
Tepaj! Aha.
Aha, jeszcze trafiłem na podwodnego cave'a.
Ej, a gdzie ty się zrespiłeś?
Nie! Smert! Smert, tam były moje itemy! Wracaj tam!
Łamp, łamp.
No, a gdzie? Czekaj. Gdzie jest moje łóżko? Gdzie ty jesteś?
No, jesteś, tepnęliście do mnie!
Poczekaj.
O, diaksy.
Akurat na filmie zapomniałem.
1, 3, no 3 diamenty tylko.
To czekaj.
Sigma.
A!
Dobra, gdzieś jest.